Czego pan nie to?
My w 2020 roku, pokolenia polskie, jesteśmy wdzięczni tym wszystkim, którzy bez względu na okoliczności i na fakty, ratując ojczyznę w 1920 roku, oddali swoje życie. I prawda jest taka, że gdyby nie ich ofiara życia i krwi, nas by tu nie było. Prawdopodobnie byśmy rozmawiali po rosyjsku. I to, co jest, i to, co się stało w tej chwili, to jest wielki przykład dla kolejnych pokoleń, że największym dobrem, jakie jest, to jest dobro ojczyzny, w której ład i porządek pilnowany jest, a jednocześnie wartości te, które ukształtowały naszą rzeczywistość, są święte. I nie pozwolimy, my po prostu nie pozwolimy żadnym fermentom, żadnym ludziom, którzy zboczyli na to, żeby dotykali i hańbili polską świętość narodową, najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Żeby usankcjonować to, co powiedzieliśmy w tej chwili. My jako obrońcy krzyża, wy jako Las Smoleński, pani Zosiu, jako swojego rodzaju patriotka, wy też jako ludzie, którzy tutaj się zebrali, żeby oddać honor i cześć, będziemy w tej chwili składali znicze. Symbol ognia, który ma trwać wiecznie. Witos powiedział, niech Polska trwa wiecznie. I my mówimy, Polska to największe dobro, jakie możemy sobie wyobrazić. Niech żyje Polska! Niech żyje Polska!
Niech żyje Polska!
Niech żyje Polska!
Niech żyje Polska! Wielka i niepodległa.
Brońcie krzyża od Giewontu do
Wielka i
Suwerenna.
Bałtyku, Ojciec Święty Jan Paweł
I suwerenna.
chodź do nas.
II. Chodź, młodzieńcze.
Prowadź nas.
Będziesz Polskę budował w przyszłości.
Chodź. Przyjdzie ci kiedyś, może walczyć o nią.
Nie daj Boże.
Proszę, prowadź nas.
Nie daj Boże.
Prowadź. My idziemy.
Walczyli wszyscy.
Tak może troszeczkę tutaj. Daj spokój, żeby się nie zgubił. Tak?
Dobra, chodźcie.
Już, Daddy, już. Patrzcie, jest
Chodźcie.
Jest wiele głosów, które mówią, że jest postchrześcijaństwo. I okazuje się, że prawdopodobnie tak się dzieje, bo tutaj najwyższe czynniki się zebrały dzisiaj, żeby oddawać cześć i honor. A jednocześnie słowa modlitwy nie było. I wszystkich zapraszam do tego, żebyśmy się mogli pomodlić o spokój duszy i spokój trwania tych wszystkich, którzy oddali życie w 20 roku za ojczyznę. Pamiętamy o tych, którzy także walczyli za ojczyznę, za dobro Rzeczypospolitej.
Mój ojciec też walczył w 20 roku z bolszewikami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Dziękujemy za ofiarę życia w intencji Ojczyzny. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dodam jeszcze, że jesteśmy tutaj dlatego, że nie było nas na liście. I jeszcze swojego rodzaju dygresja. Nie było nas na liście katyńskiej, nie było nas na liście smoleńskiej, nie jesteśmy na liście tutaj w 20 roku po pamięci stuleć wojny Bolszewickiej. To była 18. największa wojna świata. Nie do pomyślenia, żeby w tych warunkach, 2 lata po zdobyciu niepodległości, Polacy mogli z marszu wystawić milionową armię, która uporała się z hordą bolszewicką. To jest fenomen, cud, który trzeba... Dzięki czemu? Dzięki temu, że mieliśmy przykładny i patriotyczny naród. Dziękujemy Polsce, dziękujemy narodowi polskiemu. Chcemy jeszcze zrobić. Zostawiamy tutaj symbol, ten, którego tu nie widzę, nie dostrzegam. Wprawdzie tam krzyż jest nad orłem, ale nie widzę tego symbolu tutaj, który by świadczył o swojego rodzaju ofiarze życia i krwi. Chcemy na brzozie pozostawić swój krzyż. Krzyż od narodu, od społeczeństwa, od tych wszystkich, którzy mają w sercu Boga i ojczyznę. Panie Józefie, bardzo proszę, chodź, chodź Zosiu, chodź Józef.
Jesteśmy w tym miejscu z okazji 100. rocznicy
Zwycięstwa nad bolszewikami.
nad bolszewikami w Bitwie Warszawskiej w 1920 roku. Proszę bardzo, pan mówi, panie profesorze.
Tak, tak, ja już mówiłem i jednocześnie bardzo dziękujemy tym wszystkim, którzy pamiętali. To jest dowód na to, że stworzymy jedność, to jest dowód na to, że tworzymy społeczeństwo, to jest dowód na to, że mamy zaplecze, zaplecze patriotyczne i zaplecze polskości. Bardzo, bardzo dziękujemy za tą ofiarę życia i krwi.
Tak.
Ten krzyż, brzozowy krzyż, tak, chwała bohaterom, chwała bohaterom.
Chwała bohaterom. Chwała bohaterom.
Ten krzyż pozostawiamy tutaj w tym miejscu świętym po to, żeby świadczył o tym, że Polska krzyżami stoi.
Chwała bohaterom.
No chodźcie, ja myślę, że na tym drzewie najlepiej.
A tu urwą szybko, wiesz.
Nie, słuchajcie, musimy na brzozie.
Tak?
No.
Na tej prostej.
Tak jakby na warcie.
Na tej prostej.
No idź, ja idę już.
Idziemy, chodźcie. Idziemy.
Na tej, ona jest oryginalna.
O, tak, tutaj. Tutaj na tej, ja myślałam o tej właśnie.
Tu.
Józiu, przypinaj. Dobra, bij. Ciekawe jestem, jak długo zostanie. Zostanie, zostanie.
Jak przechodzicie,
Sprawdzę za jakiś czas. Mhm.
Tak, bardzo prosimy tych wszystkich, którzy będą przechodzić tą aleją na cmentarzu powązkowskim wojskowym. Miejcie baczenie na ten krzyż. Zostawiajcie przy nim znicze po to, żeby dowieść, że jesteśmy ciągłością narodową, po to, że pamiętamy. Pamiętamy o takim wydarzeniu, jaki była wojna bolszewicka 1920 roku pod Warszawą. To nie na darmo używa się pojęcia cud nad Wisłą. Cud to znaczy i krzyż.
Piękna.